Cześć, ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie opening 5 saszetek z najnowszej serii minifigurek kolekcjonerskich, czyli z serii 22. Numer katalogowy tych figurek to 71032, cena katalogowa to 16,99, a tak prezentuje się opakowanie przykładowej saszetki z przodu, a tak to wygląda z tyłu. No to co, myślę, że nie ma co więcej przedłużać, więc Was teraz zachęcam do zostawienia łapki w górę, nowych widzów do subskrypcji kanału, a teraz przejdźmy sobie do openingu pierwszej saszetki. Dobra, także czas na opening pierwszej figurki. Ja mam ze sobą oczywiście nożyczki, no i tym razem będę nacinał te minifigurki tutaj od góry. Mam nadzieję, że nic sobie nie poprzecinam. Ogólnie naprawdę mocno się jaram, że wreszcie są one u mnie, ale zanim jeszcze przejdziemy do samej minifigurki, to jak zwykle przyjrzymy się szybko tutaj liście. Powiem Wam, które minifigurki są według mnie najlepsze, a które najgorsze. Tylko najpierw muszę to przeciąć. O, poszło. Dobra, pokażę Wam już szybko, jak prezentuje się lista wszystkich tych 12 minifigurek. Wygląda to w taki sposób. Ja mam ze sobą marker, także biorę się za zaznaczanie. Także chciałbym mieć na pewno papryczkę chili, barda, tutaj tego zimowego dziadka, opiekunkę koni, dodatkowo tego leśnego dziadka, obserwatorkę ptaków i to by było w sumie na tyle z moich must-have'ów. Przepraszam, jak czegoś nie widzieliście. Powiem Wam szczerze, że reszta minifigurek tak w sumie średnio mi się podoba. Zastanawiam się jedynie, czy nie zdobyć sobie całej serii, ale raczej podziękuję. Także jak widzicie, dzisiaj mam 5 minifigurek. Może trafi się akurat 5, które chcę. No a z tyłu wygląda to w taki sposób. Mamy tutaj instrukcję do co po niektórych minifigurek. Dobra, nie będę więcej gadał o tej liście, więc teraz przejdźmy już sobie do minifigurki. A co mamy w pierwszej saszetce? Już zaraz się przekonamy. Jest tu folia, więc ciężko ona wychodzi. A jest to ten leśny ziomeczek z grzybkiem. O, widzę, że cała minifigurka oprócz pelerynki jest w woreczku foliowym. Chyba wcześniej tak nie było, tylko poszczególne minifigurki były pakowane w taki sposób. Dobra, także ja postaram się szybko złożyć tą minifigurkę. O, widzę naprawdę świetną rzecz, czyli to, że otrzymujemy jeden taki kapelusz jako zapas. Tutaj się czymś ubrudziłem chyba lekko nożem, więc to sobie <laughs> zaraz zmyję, wybaczcie mi. Ale dobra, składam tą minifigurkę. To jest ziomek jakby żołądź, jakiś leśny chłopak. No, wygląda on naprawdę całkiem ciekawie. Dwustronnie nadrukowana główka. Pierwsza taka uśmiechnięta, a druga jeszcze bardziej uśmiechnięta. Ja sobie tą bardziej pocieszną założę. No i jeszcze czapeczka w kształcie żołędzia, która według mnie jest po prostu świetnym elementem.
Do tego taka laska, no i zobaczcie, jak prezentuje się cała minifigurka. Krótkie, ciemnozielone, ruchome nóżki, także spoko. Tutaj torsik jakby w kształcie liścia, bardzo fajny pasek tutaj zdobiony złotą klamrą z żołędziem. Z tyłu prezentuje się to w taki sposób. Jeszcze taka jakby torebka, jakaś nerka, również z motywem żołędzia. Pelerynka, bardzo fajna, no i ten świetny element czapeczki żołędzia. No powiem Wam, że według mnie ta minifigurka jest całkiem spoko, na pewno taka z pomysłem. Bardzo mi się ona podoba. No i jeszcze drugi element zapasowy, czyli taka oto czarna laska. No i cała figurka prezentuje się w taki sposób. No i powiem Wam, że cała ta minifigurka naprawdę bardzo mi się podoba. Na pewno jest wykonana tak po prostu z pomysłem. Czas na drugą saszetkę. Zobaczmy tym razem, co ona skrywa. Również tutaj od góry sobie natnę, licząc, że nic nie przetnę. No i w drugiej saszetce mamy co tym razem i jest to ta obserwatorka ptaków z naprawdę świetnym tukanem. Niech mi tylko wszystko wyleci z tej saszetki. No i wreszcie się udało. Dobra, także ja się postaram złożyć tą minifigurkę, lekko zerkając sobie na karteczkę z figurkami z boku. Dobra, jeszcze tutaj taka torebka. Ją chyba trzeba w taki sposób złożyć. Do tego główka. Pierwszy wyraz twarzy jest taki zawstydzony. W sumie spoko też, że mamy jakiegoś pieprzyka, a drugi uśmiechnięty. Ja sobie dam ten uśmiechnięty. Do tego czapeczka z takim czarnym warkoczykiem. Ona jest w kolorze turkusowym. No i jako akcesorium jeszcze ciemnozielona lornetka. Chyba pierwszy raz w tym kolorze otrzymujemy ten właśnie element. No i figurka na podstawkę. No i jeszcze zajmiemy się tym oto tukanem. Zobaczcie, tak on się prezentuje. Naprawdę świetny odlew, bardzo ładnie nadrukowany. Dodatkowo otrzymujemy taki oto limonkowy bambus. Jego można sobie tutaj wpiąć wraz ze zwierzątkiem, a sama figurka wygląda w taki sposób. Nóżki są naprawdę bardzo ładne, takie w klimatach jakiegoś poszukiwacza przygód. Fajnie się one prezentują. O, mamy nawet jakiś zegarek na rączce, albo jakiś GPS, czy to też kompas. Świetny nadruk, bardzo mi się on podoba. Na torsiku mamy oczywiście wcięcia w talii, dwie jakieś kieszonki, tutaj jest ta różowa torebka, no i z tyłu w sumie nie jest to nic specjalnego, ale powiem Wam, że figurka jest naprawdę całkiem spoko. Można by powiedzieć, że taka nawet zwyczajna, a największą robotę w całej tej minifigurce z pewnością robi ten tukan, który jest fajnym, unikatowym elementem. Figurka moim zdaniem wypada jak najbardziej spoko, ale i tak te pierwsze skrzypce gra z pewnością po prostu ten tukan. Figurka numer 3, a co w środku, no to już Wam pokazuję, tylko muszę się dostać do środka. No i czas teraz wysypać całą zawartość saszetki, a w środku jaka jest figurka? O, minifigurka w stroju papryczki chili, czyli moim zdaniem <laughs> bardzo fajny motyw. Ja lubię te figurki w strojach jedzenia, bardzo mi się one podobają. No i tak, co my tutaj mamy? Bordowy torsik oraz nóżki. Nóżki niestety nie są zadrukowane, ale w sumie i takich nie widać. A na torsiku mamy świetny motyw takiej płonącej papryczki chili. Z tyłu wygląda to w taki sposób. Jeżeli chodzi o główkę, to oj, wypadła mi. To pierwsza minka jest taka zapocona, widać, jakby ta pani zjadła coś ostrego, a druga jest zwyczajna. Ja sobie pozwolę dać tą bardziej, że tak powiem, unikatową. No i na to strój papryczki chili. Tak się to prezentuje w całości. Bardzo ładny odlew. Tutaj jest to zakończone takim jakby zielonym korzonkiem. No naprawdę świetnie się to prezentuje, ale też widzę, że otrzymaliśmy czerwone włoski do tej minifigurki na wymianę. One prezentują się o właśnie tak. Również naprawdę całkiem spoko odlew, ale ja sobie raczej pozwolę zostawić właśnie to przebranko papryczki chili. No i jeszcze jako akcesorium otrzymujemy mleko. Jak papryczka chili, no to musi być i kartonik mleka. On wygląda tak. Pierwszy raz ogólnie w swojej kolekcji mam ten nadruk. Bardzo ładnie się to prezentuje. No i to jeszcze sobie dam szybciutko do rączki i cała minifigurka prezentuje się właśnie w taki sposób. Naprawdę ja uwielbiam te minifigurki przebrane za jakieś jedzenie. Papryczka chili jest kolejnym takim motywem i mi się to bardzo podoba. Na zapasie otrzymujemy jednego białego serka, no to pewnie to się gdzieś przyda, może w przyszłości do jakiejś makiety z Hoff. Czwarta minifigurka, czyli przedostatnia, również tutaj się do niej zaraz dobieramy. A w środku jaka będzie minifigurka, no to już Wam pokazuję i mamy tutaj tego mroźnego, czy też to zimowego dziadka. To jest moim zdaniem jedna z lepszych minifigurek w całej tej serii. Już się biorę za jej składanie. Widzę, że nadruki są naprawdę wysokiej klasy. Nawet po boku rączek oraz nóżek mamy nadruki. No świetnie to wygląda. Trochę się one tutaj jedynie różnią kolorem, jak możecie zobaczyć. No to trochę nie jest takie najlepsze, ale wow, ten motyw tutaj z tyłu jakichś wilków oraz śnieżynki, no tego jestem pod wrażeniem. Ten pas, jakiś kożuch, no wygląda to po prostu genialnie. A mówię Wam o tym, bo zaraz będę nakładał właśnie ten tutaj kożuch, czy też to futerko. Świetny element swoją drogą, więc chciałem Wam jeszcze wcześniej pokazać nadruki, jak one wyglądają. Jeżeli chodzi o główkę, to pierwsza jest taka spokojna, ale widzę też, że mamy siwą brodę. Mam nadzieję, że to zobaczycie. Jak widzicie, są takie białe kropeczki. Druga główka jest zdenerwowana, mamy też jakąś bliznę, a czy na pierwszej główce też mamy tą bliznę, ale ja sobie pozwolę założyć tą bardziej zdenerwowaną, jakoś tak bardziej mi pasuje do tej minifigurki. Świetna czapka, również z futerkiem. Tutaj mamy kolor granatowy, bardzo ładnie się to prezentuje. A teraz jeszcze jak ją założyć. O, chyba w taki sposób. Fajnie się to też tutaj zlewa. No i tarcza ze śnieżynką, tak ona się prezentuje. Również bardzo fajny kolejny motyw. Ją sobie zamontuję w taki sposób. Taki oto srebrny miecz, chyba podobny albo nawet taki sam mieliśmy w minifigurce rycerza z serii 20, także jego tutaj wczepiam do rączki. Figurka tego mroźnego dziadka jak najbardziej na plus. Oraz jeszcze taki piesek. Ma niebieskie oczka, tutaj jest trochę taki właśnie jasno-szary, a ogólnie jest biały. Wydaje mi się, że jest to chyba jakiś nowy odlew, albo ja go po prostu wcześniej nie miałem. Naprawdę fajny dodatek do tej minifigurki. Ja zawsze zwierzątka Lego lubię. Pozwólcie, że zostawię go właśnie w taki sposób. No tej minifigurki jestem naprawdę pod wrażeniem. Ma ona pełno fajnych oraz szczegółowych nadruków, bardzo ładne akcesoria oraz ogólnie po prostu mega, ale to mega mi się ona podoba. Piąta, a zarazem ostatnia minifigurka w tym openingu, także przekonajmy się, czym zakończymy sobie tym odcinek. Oczywiście jeszcze podsumowaniem, ale chodzi mi o minifigurkowe trafy, a więc piątą minifigurką jest opiekunka koni. Również świetna minifigurka i nie zdziwię Was, jeżeli powiem, że kupiłem ją po prostu głównie dla tego oto konika, którym zaraz się zajmiemy. Zanim to, no to jeszcze trzeba złożyć samą minifigurkę, także otwieram ten woreczek. Widzę, że kolejne ruchome nóżki, także spoko, że Lego coraz częściej je daje. Następnie mamy taką jakby flanelową, zieloną koszulę. Mamy tutaj połączenie koloru sand green oraz dark green, jakieś kieszenie, sznureczki. Nie wiem, czy to bardziej jest chyba jakaś bluza niż koszula, ale dobra, mniejsza z tym. Nadruki naprawdę ładne. Znowu mamy z boku rączek, także to na plus. Jeżeli chodzi o minki, to pierwsza jest taka mocno uśmiechnięta. Widzę też kolejny fajny detal, czyli aparat na zęby oraz takie rumieńce. Ja sobie pozwolę założyć o tą uśmiechniętą minkę. Do tego włosy, które są połączone z taką luzacką, bordową czapką. One są tutaj spięte w jakieś warkocze. Oczywiście włosy w kolorze czarnym. Fajnie się to prezentuje. Jako akcesorium, jak to zazwyczaj do koni, musi być jakaś marchewka. Dodatkowo otrzymujemy w zapasie jedną taką łodygę, także tą marchewkę od razu figurce wepnę do rączki. Następnie figurka na podstawkę. No i teraz przyjrzyjmy się temu małemu konikowi. Jest on w kolorze rudym, z tyłu ma tutaj ogon, jest również grzywka, ładny nadruk oczek, dziurki nosowe, dodatkowo tutaj jeden stud i chyba on zajmuje 3 study, o ile się nie mylę. Tak, te nóżki są na 3 study, nawet tak na trochę ponad. Sama figurka konika bardzo mi się podoba, fajnie ona wygląda, no i spoko, że otrzymaliśmy takiego mniejszego konika, a bardziej bym chyba powinien powiedzieć, że źrebaka. Moim zdaniem jak najbardziej jest to najlepsza rzecz w tej minifigurce, bo sama minifigurka, tak w sumie jak w przypadku obserwatorki ptaków, jednak schodzi tutaj na dalszy plan, a główną rolę grają zwierzaki. A skoro była to już ostatnia minifigurka w tym openingu, to teraz przejdźmy sobie jeszcze do krótkiego podsumowania.
Podsumowując, dzisiejszy opening na pewno muszę zaliczyć do udanych, ponieważ mam już 5 ze swoich 6 największych must-have'ów z serii 22 minifigurek kolekcjonerskich. Ogólnie też nie będę ukrywał, że ja wiedziałem, co znajduje się w środku tych saszetek, jednak przed openingiem poodklejałem sobie z nich wszystkich naklejki z nazwami tych minifigurek oraz trochę je pomieszałem, żeby też mieć jakiś element niespodzianki. Wracając jeszcze do tych minifigurek, to coś, co mi się w nich najbardziej podoba, to zwierzaczki, a dokładniej to w trzech z nich, czyli w tej obserwatorce ptaków tukan, w opiekunce koni ten źrebak, no i w tym mroźnym dziadku ten piesek, chociaż w sumie on mi się najmniej podoba, a figurka z tych wszystkich pięciu, która mi się najbardziej podoba, no to jest to ten mroźny dziadek. Moim zdaniem wygląda ona po prostu świetnie, a tak po nim, no to chyba będzie to ta papryczka chili. Wy w komentarzach piszcie, jakie macie największe must have'y z tej serii oraz jak oceniacie moje dzisiejsze trafy, a jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!